Cześć, ja nazywam się Marta Stachowiak, jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną i dzisiaj zrobimy sobie zestaw z wykorzystaniem piłki, który możesz wykonać na każdym etapie ciąży. Ja nie jestem aktualnie w ciąży, mam po prostu brzuszek, który ma wizualizować ciążę po to, żebyście lepiej zobaczyły ruch, który tutaj wykonujemy. Zaczniemy sobie od oddechów. Na wdechu unieś ręce do góry, a na wydechu wracamy bokiem. I znowu wdech góra i wydech. Wdech, wydech. Jeszcze dwa. I ostatni. I wydech. I teraz na wdechu otwórz ręce do tyłu, a z wydechem zrób koszyczek i koci grzbiet. I wdech. I wydech. Pokażę to bokiem. Wdech. I wydech. I wdech. Jeszcze raz. I wydech. Wracam do siedzenia na wprost. I teraz rozciągniemy sobie boki. Połóż prawą rękę na piłce, lewą rękę wyciągnij do boku i wracamy. I druga strona, wdech, wydech i znowu wdech, wydech i na lewo. Poczuj, jak przyjemnie rozciąga się bok. I ostatni raz. Ok, teraz zrobimy sobie ruchy miednicą przód, tył, czyli spróbuj z wydechem podwinąć miednicę pod siebie, kość ogonową, przytul bobasa i z wdechem puść. I z wydechem znowu podwinięcie, wdech, luz. Pokażę to znowu bokiem. I puść. Wdech i wydech. I wdech i wydech. Podwiń. Wdech. Jeszcze 5. Wdech, rozluźnij. Z wydechem poczuj, jak przytulasz bobasa, napinają się pośladki, mięśnie na miednicy. Z wdechem rozluźnij. Przytul bobasa i rozluźnij. Jeszcze dwa.
Ok, teraz ruchy bujania na boki. Czyli spróbuj sobie pobujać miednicą na boki, wyobrażając sobie, że Twoja kość ogonowa kreśli takie uśmieszki. Raz porusza się w lewo, raz w prawo. Niech to będzie miękki ruch, nie spinaj się mocno na tym ruchu. Pokażę to przodem. Ty sobie zostań w tej pozycji, nie musisz zmieniać tych pozycji tak jak ja. Ja chcę Ci pokazać to po prostu pod różnym kątem, żebyś lepiej zrozumiała, o jaki ruch mi chodzi. Jeszcze chwilka takiego swobodnego bujania. Super. I teraz łącząc te skrajne ruchy, te zakresy, czyli przód, tył i boki, spróbuj sobie zrobić krążenia. Czyli spróbuj wyizolować ten ruch miednicy, rozbujaj maksymalnie w jedną stronę i zgraj z tym oddech. To też jest ważne, żeby nie blokować tego oddechu. A to jest częste na początku, że ogarniamy już ruch i później zapominam o oddechu, więc to jest normalne, ale jak już jesteś tego świadoma, wykonujesz ruchy, zmieniamy kierunek, to faktycznie skup się na tym, że delikatnie sobie chcesz pooddychać do dolnych żeber. Jeżeli to Ci pomaga, to połóż sobie po prostu ręce na dolne żebra, tak żeby skupiać się na tym, czy tutaj zachodzi ruch. Czyli na wdechu żebra mają się lekko rozszerzyć, na wydechu wracają. Z wydechem postaraj się rozluźnić barki, ramiona, szczękę. Świetnie. I teraz spróbuj z wydechem zrobić taki ruch przytulenia bobasa, czyli jakbyś chciała mięśniami brzucha otulić dziecko i przytulić je. I na wdechu się rozluźni. I z wydechem przytulasz. Pokażę to bokiem. Czyli przyłóż sobie ręce na dole brzucha i powinnaś poczuć, że przy tym napięciu będzie brzuch uciekał od Twoich dłoni. Czyli wdech i z wydechem i wdech luźno. Nie masz w tym ruchu robić kociego grzbietu. Ok. I teraz będziemy unosić raz jedną nogę, raz drugą do góry, utrzymując miednicę po środku, czyli pobujaj sobie miednicą przód, tył, wybierz środek, czy już powinnaś czuć, że delikatnie, bardzo delikatnie od dołu brzuch jest aktywny. I chcemy wykorzystać to przytulenie bobasa, to co przed chwilą sobie przerobiłyśmy, czyli jak podnosisz nogę, to brzuch nie ma się wypchnąć, Tylko masz go przytulić, bobaska. I delikatnie unosząc lekko nogę nad matę, zrobisz to z wydechem, na wdechu opuszczasz. I nie przenosisz ciężaru na drugą stronę, czyli starasz się cały czas mieć tułów w jednej linii. Z wydechem przytulasz bobasa, leciutko unosisz nogę do góry i wdech opuszczasz. Z wydechem przytul, unieś nogę i odłóż wdech. I z wydechem przytul bobasa, unieś lewą nogę do góry i powrót. Wdech. Z wydechem przytulamy, unosisz nogę, czyli to ma się zadziać na jednym wydechu, czyli nie i unoszenie nogi na bezdechu, tylko wydłuż ten wydech. Z początkiem wydechu przytul bobasa, unieś nogę. Wdech, odłóż, rozluźnij. Z wydechem przytul, unieś nogę i odłóż. Wdech i z wydechem. Okej. To się wydaje takie niepozorne, ale na pewno czujesz, że te mięśnie głębokie tutaj tułowia muszą zadziałać, żebyś się nie przewróciła. Więc to, co chcemy uzyskać, to nie wypychanie pępka w tym ruchu, tylko kontrola ustawienia tułowia, aktywacja tych mięśni głębokich. I to później chcemy wykorzystać na przykład wstając z krzesła, podnosząc nogę, żeby poprawić sobie skarpetkę. Tak, czyli przy tych czynnościach codziennych, czy chociażby zmiana pozycji z leżenia na plecach do siadu, czy jeżeli chcesz się po prostu na drugi bok, z jednego boku na drugi obrócić. Ok, no to teraz zrobimy sobie troszkę rozciągania nóg. Wstajemy i teraz ustaw się na kolanach przodem do piłki i dajemy sobie najpierw jedną nogę do przodu i przesuń piłkę na tyle, żebyś poczuła rozciąganie nogi, która została z tyłu. Zostań sobie chwilę w tej pozycji, możesz się oprzeć o piłkę i pobalansować lekko na boki. To ma być delikatne, takie przyjemne rozciąganie. Zostań w tej pozycji, odłóż nogę, poddychaj, poczuj, jak twoja pachwina, twoje udo się rozciągają. Jeszcze dwa oddechy. Ok, a teraz popracujemy sobie trochę w ruchu. Czyli z wydechem do przodu, wdech, powrót. I wydech. I powrót. I wydech, do przodu, powrót. To są też pozycje, które w trakcie skurczy możesz robić, w trakcie porodu. I jeszcze raz. Ok, zmieniamy sobie nogę. Daj drugą do przodu. I teraz wychyl się do momentu, aż poczujesz rozciąganie w nodze, która została z tyłu. Oprzyj się przed ramionami o piłkę i lekko spróbuj sobie pobalansować. To mają być bardzo małe ruchy, nie jakieś duże wychylenia. Tak, żebyś nie spadła z piłki.
Poczuj przyjemne rozciąganko. Ok, no i teraz w dynamicznym sobie popracujemy. W dynamicznej wersji. Z wydechem idziemy do przodu i wdech, powrót. I wydech, przód, wdech, powrót. Wydech, wdech. Wydech, wdech. To moja rzepka. Wydech, wdech. Wydech i wdech. Ok. A teraz spróbuj sobie przejść do głębokiego przysiadu, czyli z tej pozycji stopy dajemy sobie troszkę na zewnątrz, palce, schodzimy sobie do dołu. Możesz sobie tak pochodzić z jednej strony, z jednej nogi na drugą, przenosząc ciężar i spróbuj zostać sobie w tej pozycji, wyciągając ręce na piłce, balansując sobie raz na jedną nogę, raz na drugą, obciążenie dając i możesz się wyprostować i rozepchnąć sobie ramionami kolana na zewnątrz. Piłka pomoże Ci po prostu utrzymać ręce. W zasadzie jest takim towarzyszem tutaj przy tym ćwiczeniu. Nie jest to must have. Ok, i teraz wychodzimy na chwilę do góry i zrobimy sobie modyfikację psa z głową w dole. Czyli ugnij sobie kolana, oprzyj sobie ręce na piłce i pobalansuj raz na jedną stronę, raz na drugą, zginając i prostując naprzemiennie nogi. Dodaj spokojny oddech i zostań w wyproście i pobujaj sobie piłką raz na jedną, raz na drugą stronę. Spróbuj rozluźnić przy tym brzuch, poczuj, jak twoje uda, łydki się lekko rozciągają. Ramiona też tutaj się będą lekko rozciągać. Ok, znowu uginanie, prostowanie raz jednej, raz drugiej nogi. Ok, wychodzimy sobie do góry i teraz usiądź sobie na piętach. Kolana dajemy szerzej i zrobimy sobie taki ukłon japoński. Modyfikację z piłką, więc kolana mają być szerzej po to, żeby brzuszek się tutaj nam zmieścił. I pochylamy się do przodu, przesuwając piłkę przed siebie. Dłonie zawsze mają być na szczycie piłki, więc nie macie jej ściskać od boku, bo wtedy się skupiacie na napięciu rąk, tylko one mają być na górze i tak, żebyście spróbowały zwiesić. Spróbuj zwiesić się do dołu, mostek opada. I teraz jeżeli za mocno Cię ciągną ramiona, to spróbuj sobie czubek głowy oprzeć o piłkę, jakby wtopić trochę w tą piłkę i przytul piłkę bliżej.
I teraz powinnaś też czuć rozciąganie ramion, ale mniej intensywnie. Zostań na oddechach. Skup się na spokojnym wydechu, na rozluźnieniu ciała, na tym, żeby brzuch się rozluźnił. Jak już jest trochę lepiej, to dajemy sobie piłkę do boku, do pierwszego wyraźnego ciągnięcia. Czyli jak ja idę w lewo, to po prawej stronie ciała będę czuła rozciąganie. Analogicznie, jeżeli robisz to w drugim kierunku. Zostań sobie w takim przyjemnym rozciąganiu, niedużym bólu i skup się znowu na spokojnych oddechach. Tutaj tak samo, jeżeli czujesz, że zbyt intensywnie ramiona cię ciągną, przysuń sobie głowę do piłki. I druga strona, powoli przesuwając sobie na drugi bok, zostajemy sobie w pozycji. Skupiamy się na oddechach, na rozluźnieniu brzuszka. Wracamy piłką na środek i przytulamy ją do siebie. I teraz spróbuj sobie wygodnie położyć się na piłce i pobalansować ciałem na bok. I to jest też taka fajna pozycja do rozluźnienia ciała, szczególnie powinnaś czuć ulgę w odcinku lędźwiowym. To jest też pozycja, w której możesz być w trakcie skurczy porodowych. I na przykład partner może jeszcze uciskać z tyłu okolice kości krzyżowej, pośladki. Super, mam nadzieję, że też się troszkę zrelaksowałaś, że czujesz rozluźnienie w ciele. Dzięki, że byłaś tu ze mną i do zobaczenia na kolejnych ćwiczeniach.